trzydziestego marca dwa tysiące pierwszego roku mieszkańcy Świnoujścia blokują port szczeciński, informował portal M S W I A. Sześć statków zostało unieruchomionych z powodu piątkowej blokady toru wodnego Szczecin-Świnoujście. Mieszkańcy i radni Świnoujścia protestują w ten sposób przeciw zamknięciu przejścia granicznego Świnoujście-Ahlbeck.
Promie w areszcie mur spotykam również i radnych. Pani nie straciła pracy.
Nie straciłam pracy, ale z tymi wszystkimi ludźmi spotkam się prawdopodobnie w poniedziałek u mnie właśnie w Urzędzie Pracy, bo wszyscy są bez pracy. Jeśli potwierdzi się informacja, że na trzy miesiące to przejście zamknięto, niestety cała ta rzesza ludzi trafi do nas do Urzędu Pracy.
I jeszcze spotykam kolejnych radnych. Proszę pani, pani również przyłącza się do protestu?
Tak, bo uważam, że protest jest słuszny. Nie wolno y, traktować tak ludzi, jak potraktowano nas bez zapowiedzenia. Ci ludzie stracili miejsca pracy, a przy tym środki na utrzymanie całych rodzin. Ci ludzie, e, żeby zarabiać, kupili towar do sprzedaży na święta, który im zostanie. Co oni z nim zrobią? Podwójna strata. Stracą nie tylko ci ludzie, straci miasto, straci budżet miasta. Tak robić nie wolno. Samorządność powinna być samorządnością. To powinna być decyzja również tutaj nas, mieszkańców miasta, jak i władz miasta, a nie decyzja odgórna.
Dziękuję. Dzień dobry. Pani straciła również pracę, tak?
Tak.
I y, myślicie, że dzisiejszy strajk, y, dzisiejszy protest y, y, obudzi władze wojewódzkie i, i centralne?
No mamy taką nadzieję, po to tutaj jesteśmy.
Do skutku?
Tak. Ja jestem przygotowana do skutku.
Pani dzisiaj powinna pracować, tak?
Dokładnie.
Znajduje się pani na promie.
No, a mam jakieś inne wyjście? Gdzie mam iść do pracy? Muszę coś działać. Musimy wszyscy zaradzić temu, bo jak my sami się nie będziemy bronić, nikt nas nie obroni. Musimy jakoś działać. My rodziny utrzymujemy z tego rynku. Wszyscy, całe Świnoujście żyje tak.
Proszę pana, uczestniczy pan w proteście dzisiejszym.
Oczywiście, tak.
Powinien pan pracować w normalny dzień.
No, powinienem, ale nie ma pracy. Dalej.
Proszę pana, jak długo zamierza, widzę, że pan przygotowany jest do dzisiejszego protestu, jak długo zamierza pan protestować?
No jak długo będzie tutaj dzisiaj na promie?
Czy myśli pan, że nasz dzisiejszy głos dojdzie do władz wojewódzkich i centralnych?
Musi.
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Panie powinny być na targowisku oczywiście dzisiaj, tak?
Tak, tak, oczywiście.
Jesteście na promie
Strajkujemy.
do kiedy?
Do, do, do odwołania, do skutku. Aż otworzą, aż otworzą granice.
Zostaliśmy bez środków do życia, na bieżąco każdy żyje po zimie i w tej chwili niestety zmuszeni jesteśmy do tego, żeby utrzymać całe rodziny i, i dzieci, bo no nie mamy innego wyjścia, musimy po prostu protestować.
Proszę pani, mówi się o Pryszczycy.
No,
Granica Świnoujście-Ahlbeck została zamknięta, pozbawieni zostaliście miejsc pracy.
tak, tak, pracy i chleba.
Natomiast
A natomiast adlery kursują, nam na granicy, na granicy Niemiec nie wolno wysiąść, ale Niemcom u nas wolno wysiadać, siedzą w Albakorze, balują, śmieją się, że my zostaliśmy bez środków do życia, bez chleba, bez pracy, nasze dzieci bez mleka, a oni mają na wszystko. Handel nam zabroniono uczciwie pracować.
A handlarze z Adlerów już dzisiaj ustawiali się w kolejce. Popłyniemy, nie popłyniemy, zarobimy, nie zarobimy. Czys-, czysty pieniądz się nie liczy, ale paserstwo, złodziejstwo to u nas jest wskazane.
Walczycie panie do skutku.
Do skutku, do odwołania, do otwarcia granicy.